Hej kochani, dzisiaj chciałabym Wam pokazać, jak maluję swoje brwi. E, więc tak, używam cieniutkiej kredeczki z firmy Catrice. Jest to um, Slim Matic Ultra Precise i ona jest w kolorze zero czterdzieści. Jest wysuwana i cieniutka. I najpierw sobie przeczesuję brwi czesadełkiem. I teraz dorysowuję sobie włoski kredką tam, gdzie mi ich po prostu brakuje. Ta kredeczka jest fajna właśnie pod tym, to pod tym względem, że możemy sobie precyzyjnie dorysować pojedyncze włoski, jak i sobie właśnie zagęścić troszeczkę brwi. Tak, moje brwi różnią się troszeczkę od siebie, jedna ma większe ubytki, druga ma mniejsze. Niestety na pierwszą regulację powinnam iść do kosmetyczki, a nie sama eksperymentować. I teraz biorę cień do brwi. Ja mam z Wibo, używam tego po prawej stronie, tego ciemniejszego i sobie je tak zagęszczam i maluję sobie tym brwi.
Czesadełkiem sobie jeszcze przeczesuję brwi. Tam, gdzie jest za dużo produktu, to sobie go jeszcze wyczesuję. No i na koniec nakładam sobie żel do brwi, też z firmy Catrice. Lubię tą firmę. Ona akurat ma w składzie biotynę, glicerynę i urea, czyli mocznik. Ma nam pielęgnować brwi i troszeczkę je ujarzmić. W kamerze strasznie widać, że te brwi są troszeczkę nierówne, jednak w rzeczywistości naprawdę tej różnicy aż tak nie widać jak w kamerze. No nic, kochani, e, dzięki za oglądanie. E, zachęcam Was do komentowania mojego filmiku. Dajcie znać, czy Wam się film podobał. E, dawajcie łapkę w górę i oczywiście subskrybujcie mój kanał. Będziecie na bieżąco z nowymi filmami. Oczywiście zapraszam też Was na mój Instagram. I co? I do zobaczenia w kolejnym filmiku. Na razie.